Dzień dobry. Dzisiaj na moim stole latarka z firmy ThruNite, latarka o oznaczeniu BSS V5. Piąta wersja latarki BSS. No, firma naprawdę nie próżnuje. Latarka wygląda następująco. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy w opakowaniu. Troszeczkę elementów tutaj dzisiaj będzie, ponieważ mamy tak. Etui neoprenowe. Mamy tutaj mocowanie na haczyk, na karabinczyk. Mamy również taką wielką pętlę na pasek, zapinane na rzepa. Myślę, że się przyda na pewno. Mamy takie oto szkiełko polaryzacyjne w kolorze czerwonym. Małe szkiełko. Mamy przewód do ładowania USB na USB-C. Mamy smyczkę i ja to od razu zawsze zakładam, ponieważ naprawdę często się to przydaje. Mamy, tak jak widzicie, dwie uszczelki. Mamy również gumkę do zabezpieczenia portu USB. Dobra, tutaj smyczkę od razu sobie przełożę. I mamy coś jeszcze. Mamy jeszcze uchwyt. Mamy klips taki dwufunkcyjny. Ja już z tymi klipsami również pokazywałem to wielokrotnie. I to jest naprawdę genialny pomysł. Ktoś wymyślił rzecz, która tak prosta, a tak funkcjonalna. Czyli klips, który jest dwa razy zagięty. Zamiast raz ma dwa zagięcia. I teraz jeśli weźmiemy sobie to, założymy, możemy to zapinać zarówno z tej strony, jak i z tej strony. Czyli mogę sobie to włożyć na przykład za pasek. O, zaraz zobaczymy. Tak, mogę sobie włożyć to za pasek, ale również mogę sobie to włożyć na przykład w ten sposób. Tak. I też będę świecił. Również, no tutaj może z wagą bym tutaj nie przesadzał, bo chciałem to założyć na daszek czapki, ale to jest, wydaje mi się, że już zbyt ciężka latarka. Od czego zaczniemy w takim razie? Latarka BSS jest latarką typu EDC. Dla osób, które nie siedzą w świecie latarek, EDC, Everyday Common, czyli latarka codziennego użytku. W tej latarce jest dosyć sporo funkcji poprzemycanych. Zaczniemy w takim razie od przodu. Mamy tutaj taką koronkę, jak widzicie, która jest dosyć ostra, więc To jest latarka również do samoobrony, więc chodząc, nie wiem, gdzieś tam w lesie wieczorem albo w jakimś parku, mając taką latarkę przy pasku, po prostu jest to narzędzie samoobrony. Ale tą koronkę bez problemu możemy zdjąć, skręcić i tutaj odkręcić, przepraszam, i tutaj wkręcamy wtedy sobie to szkiełko polaryzacyjne i teraz latarka będzie świecić na czerwono. To za chwilkę również Wam pokażę. Jedziemy dalej. Mamy tutaj włącznik, który również pokażę Wam tylko, że włącznik, który również ma taką diodę sygnalizacyjną, dioda niebieska, w pełni naładowane, później zaczyna Wam to migać. W instrukcji wszystkie są te tryby opisane. Również w czasie ładowania jest komunikat o stanie naładowania tej baterii. No i co? Mamy dalej klips i mamy również jeszcze włącznik z tyłu. Ten włącznik jest na tyle, że tak powiem, duży, że zobaczcie, nawet w takiej rękawiczce jak ta jestem w stanie sobie tutaj manipulować i włączając tyłem wchodzimy bezpośrednio do trybu turbo. Rozkręcamy to w takim razie. Tutaj będzie się tylko rozkręcać tył i oczom naszym pokaże się ogniwo. 3100 mAh, całkiem spore ogniwo. Tutaj już się chyba nic więcej nie da wykręcić. Dobrze, składamy to. Tutaj mamy te właśnie uszczelki, które gwarantują nam IPX8. Zaraz Wam przeczytam, bodajże chyba do 2 metrów można ją zanurzać. Oczywiście wykonana cała jest ta latarka z aluminium, więc latarka powinna przeżyć upadki z wysokości do 1,5 metra. I teraz tak, tradycyjnie włącznik naciskamy raz, włączamy, wyłączamy. Kiedy jest włączona latarka i przyciśniemy długo, trzymamy, przechodzimy cyklicznie w tryb low, medium, high, czyli słaby, średni oraz mocny. I tak, od razu Wam będę czytał. Tryb niski 29 lumenów, tryb średni 355 lumenów i tryb wysoki 1413 lumenów. I teraz uwaga, jeszcze mamy tryb turbo tradycyjnie, czyli szybki dwuklik No i tutaj uwaga, 2676 lumenów. I to już jest naprawdę kawał latarki w tym momencie. Ja czuję od razu błyskawicznie, jak ta latarka się zaczyna nagrzewać, więc pamiętajcie, że ten cały korpus latarki zawsze stanowi radiator dla niej. Tryb kolejny na wyłączonej latarce przyciskamy długo i wchodzimy do trybu świetlika. Mamy tutaj 0,3 lumena, 50 dni. Tyle czasu, słuchajcie, taka latarka poświeci właśnie w tym trybie świetlika. I kolejny tryb 1200 lumenów, tryb stroboskopowy. Wyłączamy. To jest bodajże 3 klik. Tak jest. I to naprawdę daje czadu. Więc to jest tryb alarmowy. Czasami się przyda. W tym trybie 220 minut. Jeśli potrzebujecie pomocy, odpalacie tą latarkę i będziecie dawać ostro czadu. Dobra, włączymy sobie tutaj jeszcze ten tryb czerwony, żebyście widzieli, jak to wygląda. Zobaczcie, tak naprawdę doświetlacie miejsce przed nogami, przed sobą, a z zewnątrz, gdzieś z daleka, to naprawdę jest dużo mniej widoczne. Oczywiście tutaj te tryby wszystkie nadal działają. Tutaj kamera będzie to mocno przekłamywać, ale dla mnie to wszystko tutaj jest po prostu czerwone, ale absolutnie nie razi mnie to światło tak, jak było to w przypadku tego oświetlenia białego. I jeszcze coś Wam pokażę. Uwaga, żeby było tak, pokażę Wam. Na stole pojawia się druga latarka. Identyczna, identyczna. Mamy tutaj Thrunite BSS V4 versus V5. <clears throat> Są bardzo, bardzo, bardzo podobne. Jedynie tutaj użebrowanie tego końca tym się różni. I wydaje mi się, że BSS 4, tak, tutaj był jeszcze port micro USB. Teraz już większość tych latarek jest zrobiona na port ładowania USB-C. Większe prądy, szybciej tą latarkę po prostu naładujecie. Dioda, którą tutaj zastosowano, ma oznaczenie SST70 i jeszcze sprawdźmy sobie wagę tej latarki. Dobrze, wytarowane 00, 145 gramów. Myślę, że to nie jest jakoś bardzo mało. Biorąc tą latarkę do ręki, czujemy, że to nie jest jakaś plastikowa zabawka, ale to nie jest dużo, gdzie Mamy to w kieszeni, praktycznie nie odczuwamy tego. Idziemy w takim razie na dwór, na ulicę, poczekam aż będzie ciemno, poświecimy tam. Zapraszam osoby, które szukają jakichś latarek. Zobaczcie sobie inne pozostałe moje filmy. W to samo miejsce możecie porównać, zobaczyć, która latarka świeci szerzej, która dalej. Zapraszam i link tradycyjnie w opisie tego filmu. Na razie, cześć. No i jesteśmy na naszej testowej drodze. Zaczynamy, o nawet Sati jest, do bramy tradycyjnie ta sama odległość. Raz, dwa, trzy. Widać, zobaczcie, jak przez ten aluminiowy czubek pojawia się taka ciekawa rozeta. No i to jest tryb ten najmocniejszy. Zobaczmy sobie czubki drzew. Tak to się prezentuje. I zobaczmy od razu może tryb ten najmocniejszy. Wtedy ten snop jest troszeczkę bardziej widoczny, prawda? Tryb Firefly. Tradycyjnie malutki. I oczywiście tryb raz, dwa, raz, dwa, trzy. Tryb stroboskopowy. Czasami się przydaje, prawda? No i włączamy sobie tutaj też pod nogi. Raz, dwa, trzy. Czyli na tym najsłabszym trybie faktycznie, kiedy świecimy tutaj pod nogi, to elegancko wszystko widać. I jeśli byłoby bardzo, bardzo ciemno, to oczywiście ta latarka tutaj może troszeczkę jest mniej widoczna w telefonie. Tak mi się wydaje, że ja widzę więcej niż pokazuje latarka. Ten taki użyteczny tryb to wydaje mi się, że ten środkowy. To już wtedy fajnie widać. Nie, Sati? <laughs> No i tryb turbo to już naprawdę kawał lampy. Zapomniałbym jeszcze o szkle polaryzacyjnym, tym czerwonym, więc również to Wam pokazuję. Widać, że pod nogami naprawdę to jest bardzo fajnie widoczne, a myślę, że z daleka jest to mniej widoczne właśnie dla osób, które po prostu mają tego nie widzieć. No i tutaj na fulla, więc nawet wtedy przy tym czerwonym oświetleniu jesteśmy w stanie doskonale wszystko widzieć.
Ciekawe, nie? Słuchajcie, na zielono <laughs> te brzegi wychodzą, ale to raczej przekłamanie kamery. Na razie, cześć.